Dzień dobry, witam Was wszystkich. No, ja tutaj w polu, akurat w szczerym polu i no i smacznego. Ja już też czuję głód, to też chętnie bym poszedł już na taki obiadek, jak wy spożywacie. No, tutaj akurat już w sumie taki ostatni, można powiedzieć, film na razie, już o 355. No i 30, 335, no. 55 jest 73 rok, a tamten Ursus C335 72, no.
Jest taka różnica. No i tak, już takie ostateczną próbę jeszcze zrobiliśmy na dłuższy, tu taka trochę dłuższa odległość, myśmy tu przyjechali specjalnie. No, hamulce trzeba sprawdzić, zachowywanie się, jak tam kompresor chodzi, temperatura, ciśnienie oleju. Na razie jest ok wszystko. No, super. No. I trzeba będzie się brać za następne znowu traktory. No, serdecznie dziękuję. Dziękuję, Kuba. <laughs> Wiesz za co? Za tą piękną koszulkę. Popatrz, mój ogórek kochany. Zresztą nie tylko ogórek, bo ja mam tych pojazdów już trochę naprawdę kochanych.
No i ja też dziękuję, bo dostaliśmy dwie, żebyśmy sobie nie wyrywali.
No i Krzysiowi, Krzysiu z Warszawy, no. Krzysiu, naprawdę jesteś fajny facet, no. Widzę, dbasz o nas, no. O ten nasz skansen przyszły.
I co tu jeszcze chciałbym powiedzieć teraz na temat... Na koniec filmu, tak myśmy tu postanowili, kolega, taki klubowicz, ja tu mu akurat pomagam robić 325 Ursusika i zaproponował takie słodycze, bo on w sumie jest takim producentem też, takim małym producentem takich powideł, super, tam różne jakieś tam w żelu, na przykład borówki, ananasy, brzoskwinie, czy tam morele, co tam jeszcze, jakieś jabłka chyba. I tak zaproponował, żeby na przykład takie zrobić konkurs, ale to by był na przykład tak, spróbujemy przez miesiąc może. Co tydzień na koniec filmu wyjdzie jakaś zagadka i kto odgadnie tą zagadkę, co to jest. I od razu te 4 kubki, no jako pierwszy, no wysyłamy to.
Jako pierwszy.
I jak dostaniecie na przykład te powidła, napiszcie w komentarzu, co to jest, jak to wam smakuje, jak to się odbywa. No super. No. Chciałbym teraz no, zadać taką zagadkę wam, pokazać. Co to za urządzenie jest? No, kto odgadnie pierwszy, no to Pawłowi zgłosić na...
Znaczy nie, kto pierwszy napisze poprawną odpowiedź w komentarzu, to no później odpiszemy na ten komentarz i poprosimy, poprawną oczywiście, to poprosimy o dane i zostaną przesłane te przetwory. Tu jeszcze tylko pokaż z bliska, znaczy do walizki włóż to, żeby pokazać, że to jest zestaw cały. To nie jest jedno urządzenie, tylko to jest cały taki, z tego się składał ten przyrząd. I trzeba podać no jakby pełną nazwę, do czego to służyło.